Aktualnie trwają bardzo intensywne prace wykończeniowe na lożach i na klubie biznesu. Jednocześnie bardzo zaawansowane są prace związane z robotami drogowymi, parkingowymi. Jednocześnie firma postępuje zgodnie z harmonogramem przy robotach związanych z murawą, a firma Nowy Styl, która montować, montować będzie krzesełka, przygotowuje sobie front, ażeby od przyszłego tygodnia rozpocząć montaż krzesełek.
Ważne jest, żeby nie zrobić czegoś przedwcześnie, tak jak niektórzy koledzy zrobili, żeby murawa była położona najpóźniej, kiedy będą już odpowiednie warunki atmosferyczne.
Prace zasadnicze te powinny się na przełomie kwietnia, pierwsze dni maja zakończyć i wtedy będziemy przygotowywali obiekt do odbioru, zgrywali elektronikę i tak dalej, i tak dalej. Pierwszy mecz planowo dziewiątego czerwca.